Cześć! Witam Was w... Myślmy. No oczywiście, pierwszym odcinku jakby na tym kanale. Tak. I bym chciała powiedzieć, że filmiki będą jakoś w piątki może. No, kiedy będzie mi się chciało. <laughs> No bo po co robić coś w wyznaczonej godzinie i w ogóle. Ale dobra, będą występowały na tym kanale seriale. Nie wiem. Nie będę zbytnio kupowała Pet Shopów, ale jak już, no to będę nagrywała jakieś paczki. Może kiedyś zrobimy taką własną pocztę, gdzie będziecie mogli mi wysyłać i będzie to na odcinku. Ale to oczywiście jeszcze zobaczymy. Dopiero rozpoczynam ten kanał, więc proszę Was o zrozumienie, jeśli będą wszelkie niedociągnięcia i wiedzcie, że naprawdę próbuję się starać. Więc tak. Ten odcinek nie będzie jakoś zbyt długi, bo chcę tylko powiedzieć, co będzie się znajdowało na tym kanale. No i to jest maskotka kanału, Luna. W następnym odcinku pokażę Wam moją kolekcję LPS. Jeśli będą to, nie wiem, 10 lajków, 5 w górę. Oczywiście to pierwszy odcinek w ogóle na YouTubie moim. Nie, pierwszy nie, ale bo miałam tam z MSP. I no. Ale dobrze, dobrze, pomyślmy. Chwila, bo... Ta piękna krówka będzie nam towarzyszyła. Nie no dobra, nie no, żartuję. Ale dobra, no to tak. Mój pierwszy odcinek był na kanale. Mam nadzieję, że się spodobał. 5 łapek w górę, lecimy z kolejnym materiałem z kolekcji LPS. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. I do następnego odcinka. Bajo!